Cześć, z tej strony Max z Konesso kropka p l. Witam Państwa w naszym kolejnym spotkaniu z kawą. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć Państwu parę słów na temat kolejnej metody przelewowej, metody alternatywnej. Mówiąc ściślej, będzie to dripper. Dripper japońskiej firmy Hario V sześćdziesiąt, także postaram się powiedzieć Państwu parę słów na temat samego dripa, ogólnych zasad, które trzeba spełnić, aby przygotować kawę przy pomocy tego urządzenia. I cóż, zaczynamy. Urządzeniami niezbędnymi do przygotowania kawy w dripie jest oczywiście sam dripper, który to może być szklany, plastikowy, ceramiczny bądź metalowy. Poza tym oczywiście konieczny jest papierowy filtr, filtr produkowany również przez japońską firmę Hario. Potrzebna nam będzie również gorąca woda, ważne, żeby to nie był wrzątek, kawa, najlepiej aby to była świeżo zmielona kawa przed samym rozpoczęciem procesu. Przyda się również termometr do pomiaru temperatury wody oraz waga ze stoperem, aby kontrolować to, jak długo przebiega sam proces parzenia oraz aby kontrolować to, ile wody wlewamy do, do samego drippera. Zanim zaczniemy właściwe parzenie kawy w dripie, musimy zadbać o kilka aspektów, które mogą mocno rzutować na to, jak wyjdzie nam kawa w dalszym procesie. Przede wszystkim warto przygotować papierowy filtr, a co za tym idzie, przelać go gorącą wodą, dzięki czemu pozbędziemy się posmaku papieru, który mógłby trafić później do naszej kawy. Poza tym woda, gorąca woda, która tutaj wpłynie, ogrzeje nam samego dripa oraz naczynie, które jest pod, pod dripperem. I trzecim takim aspektem dość właśnie pozytywnym jest również to, że przelany filtr ładnie wykłada nam się w dripperze, przykleja do ścianek i wszystko jest gotowe do tego, żeby wsypać tam kawę i rozpocząć samo parzenie. Kolejnym krokiem będzie odważenie i przygotowanie kawy. Jeśli chodzi o parzenie kawy w dripie, tak jak w przelewówkach takich jak Chemex, panuje ogólna zasada, aby stosować pięć i pół do sześciu i pół grama kawy na każde sto mililitrów użytej wody. Dzisiaj będę przelewał czterysta mililitrów wody, dlatego odważę sobie dwadzieścia cztery gramy kawy. Odważyłem dwadzieścia cztery gramy kawy, także nie pozostaje już nam nic innego, jak tylko ją zmielić. Mówiąc o zmieleniu, jest to również bardzo istotny czynnik, ponieważ jeśli kawę zmielimy zbyt drobno, powstaje ryzyko przeparzenia kawy przez to, że woda będzie przepływała zbyt wolno lub nawet w najgorszym przypadku zaczopuje nam się filtr, przez co woda przestanie się przelewać. Ważne jest również to, aby nie zmielić kawy zbyt grubo, ponieważ jeśli zmielimy ją zbyt grubo, znowu woda może nam przepłynąć przez kawę za szybko, przez co sam napar będzie bardzo płaski, nie wyciągniemy z kawy tego wszystkiego, co chcielibyśmy wyciągnąć i sami też nie będziemy zadowoleni z tego, co otrzymamy. E, dlatego wsypuję teraz kawę do młynka.
Kawa jest już zmielona, jest to dobry moment do tego, aby zlać tą wodę, która posłużyła nam do, do przelania filtra i do nagrzenia samego serweru, czyli tego dzbanka, który mamy pod e, dripem. E, potem jak zlejemy wodę, nie pozostaje nic innego, jak tylko przesypać kawę do, do dripa. E, raczej powolnym, spokojnym ruchem, starając się nie rozsypywać jej na boczne ścianki dripa. Po przesypaniu lekko poruszać, żeby wyrównać poziom i mamy przygotowany drip do parzenia. Drip wraz z serwerem ląduje na wadze. Taruję wagę. W międzyczasie przygotowałem sobie wodę, zmierzyłem jej temperaturę. Ona ma teraz około osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Włączam stoper i zaczynam dolewać wodę. Początkowo niewielką ilość wody, mniej więcej tyle, żeby przykryć samą kawę wodą. I odstawiam to na około dwadzieścia pięć do trzydziestu sekund. Dokonuje się tak zwana preinfuzja, czyli rozkwitanie kawy. W tym czasie kawa wchłonie wodę, troszkę napuchnie, uwalnia się dwutlenek węgla, a z nim pierwsze właśnie aromaty, które możemy poczuć. Po upływie tych dwudziestu pięciu do trzydziestu sekund zaczynamy dolewać już wodę powolnymi, kulistymi ruchami, e, aż do momentu, aż przelejemy tyle wody, ile, ile potrzebujemy. W naszym przypadku będzie to właśnie czterysta mililitrów. I spokojnymi ruchami kontrolujemy właśnie poziom wody, dolewamy ją na bieżąco. Staramy się nie polewać wody po bocznych ściankach filtra, tylko właśnie lać raczej w środek. I kontrolując to, jak się przelewa, dolewamy wodę lub robimy takie krótkie przerwy. Cały czas kontroluję to, ile gram mam na wadze. Dzięki temu z przelicznika jeden kilogram, jeden litr wody jestem w stanie ocenić, ile wody wlałem do, do samego dripa. I oczywiście rzucam też okiem na, na stoper. Ważne jest to, żeby właśnie proces nie trwał zbyt długo, ani zbyt krótko. Jeśli chodzi o dripa, mniej więcej panuje zasada, żeby trwało to około trzech minut. Myślę jednak, że jeśli wstrzelimy się mniej więcej od dwóch i pół do trzech i pół minut, też będzie wszystko ok. I cóż, no cały czas staramy się kontrolować właśnie czas, kontrolujemy to, ile wody wlaliśmy, dolewamy wodę, woda przepływa nam przez kawę, wpływa do naczynia, wpływa do serwera i możemy poczuć właśnie te aromaty. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. I tak wygląda samo zaparzanie. Po tym jak właśnie wlejemy już te czterysta mililitrów, odczekujemy, aż woda przestanie właśnie spływać. Jak się już pojawia takie nieregularne kapanie, jest to sygnał do tego, że już można zdjąć dripa z serwera i kawa jest gotowa. Minęło mniej więcej dwie minuty, jeszcze troszkę wody mamy do dolania. Cały czas staramy się właśnie kontrolować ten poziom wody, żeby nam woda cała nie, nie, nie zleciała, zanim nie wlejemy odpowiedniej ilości jej. I cóż, no i tak to właśnie wygląda.
Ok, czterysta mililitrów wlane, dwie minuty dwadzieścia sekund. Czekamy, aż woda ścieknie. Myślę, że około trzech minut, trzech trzydziestu wszystko potrwa i napar będzie gotowy. W międzyczasie możemy sobie przygotować filiżanki. Właśnie minęły trzy minuty, jak widać kawa zaczyna już kapać pomału. Jest to sygnał, że możemy zdjąć drip z filtrem i z, z przelaną kawą z samego serwera. Także odstawiamy. Kawa w dripie, warto nią przemieszać, aby każda kropla miała ten sam smak, aby wymieszać właśnie te wszystkie smaki i po przemieszaniu nie zostaje nam nic innego, jak tylko rozlać kawę i się nią delektować. Kawa wylądowała w filiżankach, proces dobiegł końca. Nie pozostaje nic innego, jak tylko podziękować Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do kolejnych spotkań z nami. Będziemy nagrywać kolejne filmiki na temat kawy, dlatego zachęcam i cóż, do zobaczenia.